Zadania dotyczące skali podobieństwa już wielokrotnie pojawiały się na maturze i to jest taka rzecz, którą warto opanować, tym bardziej, że zamyka się tutaj w tych trzech zależnościach. Ja na razie przesunę tutaj na lewo i w trakcie rozwiązywania zadania wrócimy sobie do tego. W tym zadaniu mamy siatkę jednego ostrosłupa i drugiego. Tu musicie sobie wyobrazić, że jakbyśmy zagięli tę krawędź, tę krawędź i tę krawędź, to te trzy wierzchołki razem spotkałyby się na górze nad tą podstawą, no i w ten sposób powstałby ostrosłup. I jak widzicie, ten ostrosłup w podstawie ma trójkąt równoboczny, bo wszystkie boki są takie same, o boku długości A. I jak widzicie, jego ściany boczne też są trójkątami równobocznymi o krawędziach A A A. I swoją drogą na taki ostrosłup, który ma wszystkie cztery ściany takie same, mówi się czworościan foremny. I tutaj siatkę takiego drugiego ostrosłupa czworościanu foremnego też mamy podane, tylko on ma w podstawie trójkąt równoboczny o bokach B B B. I z treści zadania wiemy, że pole powierzchni całego tego ostrosłupa jest dwa razy większe od pola powierzchni tego ostrosłupa tutaj. I wiedząc, że to pole jest dwa razy większe, my musimy odpowiedzieć na pytanie, ile razy większa jest objętość tego pierwszego ostrosłupa w stosunku do drugiego ostrosłupa. No i tutaj mamy takie zależności, które są zależne, zależnościami dla figur podobnych. No i pierwsze pytanie, czy my możemy w ogóle zastosować te zależności u nas? I odpowiedź brzmi tak, ponieważ u nas ta siatka składa się z samych trójkątów równobocznych. To są trójkąty o kątach sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt i w jednej, i w drugiej bryle, czyli no, chociażby z podobieństwa trójkątów możemy mówić tutaj o podobieństwie tych dwóch siatek, czy też podobieństwie tych dwóch mm, ostrosłupów. I teraz tak, jeżeli mamy dwie figury podobne, to jeżeli podzielimy przez siebie długości jakichś odcinków w tych figurach, na przykład boków, wysokości i tak dalej, to dostaniemy skalę, pod, skalę zwykłą K. Jeżeli podzielimy przez siebie ich pola, to dostaniemy kwadrat tej skali. A jak podzielimy objętości, to dostaniemy tę skalę do potęgi trzeciej. I teraz my wiemy, że tutaj pole jest dwa razy większe od tego pola. Na potrzeby zadania oznaczę to jedynką rzymską, a tutaj dwójką rzymską. Jeżeli ja podzielę całe pole powierzchni pierwszej siatki przez pole powierzchni drugiej siatki, to dostanę wynik dwa, no bo wiemy z treści, że ono jest dwa razy większe. I to dwa to jest stosunek pól, czyli to jest nasza skala podniesiona do kwadratu. Więc żeby się dowiedzieć, jaka jest skala podobieństwa pomiędzy tymi, tymi ostrosłupami, to musimy to spierwiastkować i samo k wyjdzie nam równe pierwiastek z dwóch. Czyli wszystkie tutaj długości odcinków są pierwiastek z, dwa, pierwiastek z dwóch razy większe od długości odcinków w tej, w tej drugiej bryle. I teraz my chcemy obliczyć objętości. Jaka, ile razy jedna objętość jest większa od drugiej. Więc musimy obliczyć stosunek objętości. Objętość pierwszej siatki, objętość pierwszej bryły przez objętość drugiej bryły. I to według tego, co wam zapisałem, daje skalę do potęgi trzeciej. A nasza skala to jest pierwiastek z dwóch. Jak pierwiastek z dwóch podniesiecie do potęgi trzeciej, to to jest pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch, czyli dwa, razy jeszcze jeden pierwiastek z dwóch, czyli to wychodzą dwa pierwiastki z dwóch. Czyli objętość pierwszej bryły jest dwa pierwiastki z dwóch razy większa od objętości drugiej bryły, czyli poprawna odpowiedź to jest odpowiedź C.